Angelika Kluk pochodzi ze Skoczowa w województwie śląskim. Jest totalnie zakochana w kulturze skandynawskiej, stąd też wybór kierunku studiów, bo z tym właśnie Angelika wiąże swoją przyszłość. Jest katoliczką, ma zielone oczy i długie brązowe włosy, delikatną urodę i śliczny uśmiech, ale przede wszystkim ma zaledwie 23 lata, plany na przyszłość i całe życie przed sobą. W 2006 roku Angelika jedzie do Szkocji na wakacje, a dokładnie jedzie do Glasgow. Mieszka tam jej siostra. Angelika jednak nie zatrzymuje się u niej, tylko wybiera pokój na parafii świętego Patryka w Anderson, która jest częścią miasta położone na południowo-zachodnim krańcu. To nie jest pierwsza wizyta Angeliki w tym miejscu, ponieważ dokładnie rok wcześniej również spędziła tam wakacje. Zajmowała pokój przy parafii, za który nie musiała płacić, ponieważ proboszcz prowadził zasadę otwartych drzwi i przyjmował wszystkich, którzy potrzebowali pomocy. Pracowała jako sprzątaczka i w ten sposób zarabiała na studia. Po 3 miesiącach pobytu miała już wrócić do domu, bo niedługo zaczynał się rok akademicki. Miała zaplanowany powrót na 2 października. Jednak 25 września nie pojawiła się w pracy. Wtedy jej siostra zgłosiła zaginięcie. Początkowo policja trochę to zbagatelizowała i przypuszczali, że Angelika mogła dobrowolnie opuścić parafię. Była w końcu dorosła i sama decydowała, gdzie chce lub nie chce przebywać. Nie musiała przecież nikogo o tym informować i nikomu się tłumaczyć. Jednak jej chłopak i siostra zapewniali policję, że to nie pasowało do charakteru Angeliki. Nie zniknęłaby tak bez uprzedzenia. Była bardzo związana ze swoją siostrą i po prostu nie zrobiłaby jej takiego numeru. Po tych naciskach policja postanowiła przeszukać teren kościoła i okazało się, że faktycznie wszystkie rzeczy osobiste zostały w jej pokoju. Były tam ubrania, pieniądze i co najważniejsze dokumenty. Jako obcokrajowiec raczej nie udałoby jej się zbyt daleko udać bez dowodu osobistego czy paszportu. Po tych odkryciach policja oficjalnie uznała Angelikę za zaginioną. Wszyscy, którzy mieli cokolwiek wspólnego z nią lub kościołem, zostali przesłuchani. W trakcie tych przesłuchań ustalono, że 24 sierpnia 2006 roku Angelika była widziana ostatni raz około 2 po południu w towarzystwie Złotej Rączki, który pracował przy parafii. Angelika i Patrick McLaughlin malowali razem garaż na terenie kościoła świętego Patryka.
Patryk pracował na parafii świętego Patryka, co prawda dopiero od około 6 tygodni, ale był zaufanym człowiekiem księdza. Nic nie wskazywało na to, żeby miał jakiekolwiek złe intencje w stosunku do Angeliki. Mężczyzna został przesłuchany, zeznał, że faktycznie Angelika pomagała mu malować ten garaż, ale później już jej nie widział. Akcja poszukiwawcza, popychana głównie przez rodzinę Angeliki, miała spory rozgłos, ponieważ były w nią zaangażowane różne media i społeczność polska, która mieszkała w Glasgow. Całe miasto było obwieszone plakatami z wizerunkiem Angeliki. Policja sprawdzała kamery na stacjach kolejowych, na dworcach autobusowych, sprawdzali też kamery przemysłowe. Nie było żadnego punktu zaczepienia, żadnego śladu. Angelika po prostu rozpłynęła się w powietrzu. Wyglądało to tak, jakby nigdy nie opuściła terenu kościoła. Dzięki zaangażowaniu mediów i policji szybko też stało się jasne, że mężczyzna, z którym Angelika była widziana po raz ostatni, to nie był, jak uważano, Patrick McLaughlin, tylko Peter Tobin. Był on zarejestrowany jako przestępca seksualny. Powinien regularnie zgłaszać się na posterunku policji, jednak kilka tygodni wcześniej zniknął z policyjnych radarów. I co dziwne, to kiedy przestał się zgłaszać, lokalna społeczność nie została o tym poinformowana ani ostrzeżona. Bez problemu znalazł pracę w kościele pod fałszywym nazwiskiem. Może gdyby ta sprawa była bardziej pilnowana, nie doszłoby do tragedii. A może zawiniła po prostu komunikacja między posterunkami policji. Trudno stwierdzić, co było tego przyczyną. Na pewno wiemy dzisiaj, że Tobin był przesłuchiwany przez funkcjonariuszy i nie wzbudził u nich żadnych podejrzeń, a zaraz po złożeniu zeznań przepadł jak kamień w wodę. Teraz poszukiwana była nie tylko Angelika, ale także Tobin. Kim w ogóle był Peter Tobin? Urodził się 27 sierpnia 1946 roku w Szkocji, gdzie spędził pierwsze lata swojego życia. W 1969 roku przeprowadził się w Sussex w Anglii. Tam po dwóch nieudanych małżeństwach i po tym, jak jego żona uciekła od niego z ich synem, przeprowadził się razem z trzecią już partnerką z powrotem do Szkocji, do miasta Bathgate. Ten związek również nie przetrwał. Zresztą wszystkie te kobiety po latach zgodnie opisywały go jako ułożonego i potrafiącego utrzymywać pozory porządnego człowieka, ale jego sadystyczna natura bardzo szybko wychodziła na jaw. Dlatego wszystkie jego partnerki dość szybko znikały z jego życia. Przytaczam tutaj te jego wędrówki między Anglią a Szkocją, ponieważ będzie to miało dość duże znaczenie w dalszej części.
Na razie jednak zatrzymajmy się na roku 1993 w hrabstwie Hampshire. To tutaj Tobin zwabił dwie czternastolatki do swojego domu. Grożąc im nożem, zmusił do wypicia dużej ilości wódki, po czym obydwie zgwałcił. Jedną z nich ugodził też nożem, po czym odkręcił kurki gazu i zostawił dziewczynę na pewną śmierć. Na jego nieszczęście nastolatki miały ogromną wolę życia. Obu udało się z tego wyjść. I muszę tutaj jeszcze dodać, że jego syn był wtedy w domu. Tobin nie chciał brać odpowiedzialności za to, co zrobił, dlatego pod fałszywym nazwiskiem, ciekawe, który to był jego raz, kiedy zmieniał nazwisko. Pod fałszywym nazwiskiem wstąpił do sekty religijnej Jesus Fellowship. Nie ukrywał się tam jednak zbyt długo, policja znalazła jego auto i tak odnaleźli też Tobina. W maju 1994 roku w Winchester Crown Court usłyszał wyrok winny i dostał 14 lat, z czego odsiedział 10 i wyszedł w 2004 roku. Nie wiem, co działo się z nim przez kolejne 2 lata. Wiemy już tyle, że w 2006 roku pod fałszywym nazwiskiem zaczął pracę w parafii Świętego Patryka i tam spotkał Angelikę. Po tym odkryciu, że mężczyzną złotą rączką był Peter Tobin, poszukiwania Angeliki nabrały innego tempa. Teraz było już bardzo prawdopodobne, że dziewczyna mogła paść ofiarą tego człowieka. Jeszcze raz przeszukano teren kościoła, tym razem zrobiono to dokładniej i przeszukano też kościół w środku. I tak 30 września, w sobotę, policjanci znaleźli skrytkę pod podłogą. Skrytka była mała i ciemna. Dokonali w niej makabrycznego odkrycia. W plastikowym worku znaleźli zwłoki młodej kobiety. I w trakcie, kiedy trwały poszukiwania Tobina, oficer medycyny sądowej Carol Rogers badała ciało niezidentyfikowanej jeszcze wtedy dziewczyny. Dziś już wiemy, że ciało, które było w worku, to ciało polskiej studentki Angeliki Kluk. To był bardzo brutalny atak. Dziewczyna była związana, skneblowana i pobita. Miała ślady dźgnięcia nożem na klatce piersiowej, miała krew na rękach, na twarzy, wokół głowy. Atak był na tle seksualnym. Było bardzo dużo krwi. Przy ciele znaleziono także ubrudzone krwią ubrania oraz nóż, który chociaż wcześniej był umyty, nadal nosił ślady krwi. Zostały pobrane i zabezpieczone wszystkie próbki, ślady wokół miejsca, w którym leżała Angelika, porobiono też zdjęcia. W samym kościele nie znaleziono śladów, żeby mogło tam dojść do tej tragedii. Dlatego to garaż, w którym Angelika była widziana razem z Tobinem, stał się potencjalnym miejscem zbrodni.
Policjanci zaczęli przesuwać rzeczy, przedmioty, meble, które się tam znajdowały i dostrzegli plamy krwi. Coraz więcej plam krwi. Ktoś, kto był w garażu, silnie krwawił. Ślady krwi będą odpowiadać DNA Tobina i Angeliki. Dziewczyna została zabita w garażu, którego drzwi są zaraz obok wejścia do kościoła. Dlatego kiedy Tobin z nią skończył, włożył jej ciało do plastikowego worka, a następnie przeciągnął ją jak worek śmieci do kościoła, gdzie ukrył w skrytce pod podłogą. Miejscowa społeczność była wstrząśnięta tym, co się stało. Ludzie przynosili kwiaty i kartki. Szok był tym większy, że młoda kobieta była tam znana, a została zamordowana w kościele, w którym pracowała jako wolontariuszka. W kościele, który dla wielu osób jest samym sercem ich społeczności. Następnego dnia pracownik londyńskiego szpitala zgłosił, że widział Tobina. Tobin został zatrzymany jeszcze tego samego dnia i przewieziony do Glasgow, gdzie został aresztowany jako przestępca seksualny. Przyznał się do zabicia Angeliki i właściwie można by było powiedzieć, że sprawa jest zamknięta. Ale sposób, w jaki Angelika została zabita, dał śledczym do myślenia. Mieli praktycznie pewność, że to nie był jego pierwszy raz. Wiadomo było, że był już karany za przestępstwa seksualne, ale nie za morderstwo. I wtedy właśnie rozpoczęła się operacja Anagram. Operacja miała na celu sprawdzenia miejsc, w których poprzednio mieszkał Tobin i połączenia tych miejsc z niewyjaśnionymi zaginięciami z tamtych okolic. Policjanci z całej Wielkiej Brytanii byli zaangażowani w to śledztwo. Dla dobra sprawy wszystko odbywało się bez informowania mediów. I tak, okazało się, że w 1991 roku Tobin mieszkał w Bathgate w Szkocji. W tym samym roku zaginęła tam młoda dziewczyna, Vicky Hamilton. Została porwana z przystanku autobusowego w zimny lutowy wieczór. I o ironio, przystanek stał naprzeciwko posterunku policji. Vicky w chwili zaginięcia miała zaledwie 15 lat. Na podstawie tego zaginięcia został przeszukany dom, w którym Tobin mieszkał w Bathgate. Znaleziono w nim nóż, który zawierał ślady krwi. Niestety to był jedyny trop, który łączył Tobina z Vicky. W tym domu ślad się urwał. Drugą dziewczyną była Dinah McNicol, która miała 18 lat. W sierpniu 1991 roku była na festiwalu muzycznym w Liphook, w Hampshire w Anglii. Razem z kolegą złapała podwózkę. No i na jej nieszczęście kierowcą tego samochodu był Szkot, Peter Tobin.
W pewnym momencie podróży chłopak musiał już wysiąść, a Dinah jechała dalej z Tobinem i niestety słuch po niej zaginął. Jej tata myślał, że po festiwalu pojechała odwiedzić swoją babcię lub starszą siostrę, która mieszkała w Londynie. Po 10 dniach skontaktował się z nimi i okazało się, że od dawna nie miały od niej żadnych wieści. Wtedy zgłoszono zaginięcie na policję. Okazało się też, że przez ostatnie 10 dni jej karta bankomatowa była kilkukrotnie użyta, między innymi w Margate, w którym Tobin mieszkał w tamtym czasie. Margate leży około 180 km od miejsca, w którym zaginęła Dinah. Śledczy dotarli do sąsiadów Tobina z Margate, którzy zeznali, że widzieli, jak Tobin, kiedy tam mieszkał, kopał spory dół w ogrodzie. Zapamiętali tą sytuację, ponieważ jak zapytali się go, po co kopie ten dół, to powiedział, że robi piaskownicę dla swojego syna. Jednak jak się pewnie domyślacie, żadna piaskownica nigdy w tym miejscu nie powstała i dlatego sąsiedzi właśnie zapamiętali to zdarzenie. Śledczy przekopali ogród i dość szybko natknęli się na coś nietypowego. W dole, pod cienką warstwą cementu, znaleźli zwłoki dziewczyny zawinięte w worek foliowy. Początkowo myśleli, że to ciało Diny, ponieważ zaginęła stosunkowo blisko miejsca, w którym znajdował się dom. Ciało jednak należało do Vicky Hamilton, która zaginęła w Bathgate tego samego roku. A chciałam tutaj dodać, że Bathgate leży ponad 700 km od Margate. Jakby spojrzeć na mapę Anglii, to Bathgate jest gdzieś tak na połowie Szkocji, a Margate na samym dole Anglii, jeszcze pod Londynem, czyli żeby przewieźć te zwłoki, musiał przejechać przez pół Szkocji i praktycznie całą Anglię. Z martwą dziewczyną w samochodzie. Śledczy nie przestali jednak po znalezieniu ciała Vicky, kopali dalej i znaleźli również ciało Dinah McNicol. Oba te morderstwa były na tle seksualnym. Ciało Diny było pochowane w ten sam sposób, była również włożona do worka foliowego i w ten sposób zakopana. Na ciałach obu dziewczyn było mnóstwo śladów DNA, nie było żadnych wątpliwości, że to Tobin dokonał tych dwóch morderstw. Poprzez operację Anagram Tobin był podejrzany o zabójstwo 48 kobiet. Niestety udało mu się udowodnić tylko 3 z nich i tylko za te 3 poniósł odpowiedzialność.
W marcu 2007 roku odbył się proces za zabójstwo Angeliki. Tobin przyznał się i dostał karę dożywocia. W grudniu 2008 został uznany winnym za zabicie Vicky Hamilton i Dinah McNicol. Łącznie za te trzy morderstwa został skazany na potrójne dożywocie. Resztę życia spędził w więzieniu w Edynburgu. Przeżył tam zamach na własne życie, po którym została mu 20-centymetrowa blizna na twarzy. W 2016 roku dostał udaru, następnie zdiagnozowano u niego raka. Zmarł 16 października 2022 roku, przykuty do szpitalnego łóżka. Nikt nie zgłosił się po jego prochy, dlatego około tydzień później zostały rozsypane na morzu. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka ze zbrodnią w tle. Do usłyszenia.